Halo, halo, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Ja oczywiście jestem Rosso i witajcie w kolejnym odcinku z Margonem, tym razem nie z Paladyna, aczkolwiek z Tropiciela. Tak jak zapowiedziałem w poprzednim odcinku, dzisiaj pogramy sobie Tropicielem. Wybaczcie dźwięki specjalne, bo idioci jak zwykle mi tutaj muszą napieprzać wszelkimi dziwnymi pojazdami pod blokiem i pod oknem, god fucking damn it. No, ale tak, tak jak zapowiedziałem w poprzednim odcinku, yy, wybaczcie, muszę sobie poprawić mikrofon delikatnie. Ah, no i musiałem przeczekać, aż to gówno przejedzie, wybaczcie. A tak, tak jak zapowiedziałem w poprzednim odcinku, w dzisiejszym będziemy sobie grać Tropicielem. Wbijamy, słuchajcie, sto osiemdziesiąty poziom w końcu. W końcu wróciłem na tego Tropiciela, e, pozmieniało się trochę, w sensie umiejętności się zmieniły znowu. Mm, zmieniły się na tyle, że musiałem je zresetować i ułożyć raz jeszcze. Głównie z tego powodu, iż nie ma już mistrzostwa walk. Nie ma umiejętności, które mm, nam gwarantuje mistrzostwo walk, czyli wykonanie kilku tur jakby automatycznie w szybkiej walce. Teraz jest to zamienione na jakąś umiejętność przetrwania bodajże, czy jakoś tak, która zmniejsza otrzymywane obrażenia od przeciwników. Niemniej jednak w momencie, kiedy ja miałem mistrzostwo walk na poziomie trzecim, przetrwanie zmniejszało mi obrażenia na o minus trzy procent. Dlatego było to dosyć nieopłacalne. Dzięki temu wziąłem sobie inne umiejętności aktywne, w sensie takie, które muszę używać za energię. Tudzież wziąłem sobie w tym przypadku zamiast gwałtownego strzału na dziesiątym poziomie wziąłem sobie przywracanie energii, bo takowe się czasem bardzo przydaje. Chociaż tutaj jeszcze raczej będę to zmieniał. Będę to zmieniał najprawdopodobniej na gwałtowny strzał z powrotem na dziesiąty poziom, gdyż to się dosyć czas, często no, przydawało tak naprawdę. No i tutaj jest to, co dzięki temu mogę zrobić, czyli wrzucić sobie dodatkowe kilka umiejętności, czyli kilka powiedzmy takich, które pozwalają mi zwiększyć delikatnie obrażenia zadawane przeze mnie, przez tam te statystyki pasywne, tudzież jakieś dziesięć, piętnaście czy nawet dwadzieścia procent zwiększone obrażenia od e, fizyczne od, od zręczności w ten sposób. Mm, oraz będę mógł wtedy sobie wrzucić jakiś już typowy dziesiąty poziom umiejętności, które są sygnowane na mój aktualny, czyli energetyzujący wstrząs, ewentualnie niewrażliwość na ogień, czy jakoś tak. W tym przypadku wrzuciłem sobie energetyzujący wstrząs na maksymalny poziom, gdyż to ratuje mnie strasznie czasem. I już zacząłem rozwijać niewrażliwość na ogień, co daje mi dodatkowe obrażenia od ognia i zwiększa moją odporność na ogień. Jednak najprawdopodobniej będę jeszcze to zmieniał, w sensie jeszcze raz sobie zresetuję umiejętności, bo mogę, bo w sumie mam wystarczająco pieniędzy na to, dlatego chyba tak zrobię i to zresetuję i jeszcze raz je ułożę a, Biorąc już w tym przypadku raczej gwałtowny zamiast tego przywracania, bo to przywracanie jest ok, ale tak naprawdę w trakcie walki rzadko kiedy z tym, z tego korzystam, bo rzadko kiedy kończy mi się maksymalnie mana i energia, dlatego też, e, dlatego też nie czuję, żeby to było aż tak bardzo potrzebne. E, no i to by było na tyle, jeśli chodzi o umiejętności. Dzisiaj wbijamy sobie sto osiemdziesiąt, oczywiście na Patrycjuszach, e, no bo gdzie by indziej. I to będzie najprawdopodobniej chyba już ostatni odcinek z tej serii tak naprawdę, w sensie z Tropiciela, bo nie planuję już e, przynajmniej nagrywać na razie tutaj żadnych rzeczy. Ja sobie tam pewnie troszkę jeszcze będę expił, e, ale najprawdopodobniej z Tropiciela i w ogóle z Gefionu będą bardzo rzadko się odcinki teraz pojawiać, z tego względu, że no ciśniemy tego Paladyna do setnego levela. E, I dlatego też w sumie zrobiłem małą przerwę w tej serii, gdyż muszę, muszę sobie narobić troszkę odcinków. W sensie teraz właśnie dzisiaj pojawił wam się Tropiciel, żebyście mogli sobie obejrzeć i żebym ja mógł teraz sobie poświęcić weekend, bo e, będę miał tylko piątek tak, tak naprawdę, bo w sobotę mnie nie ma, e, na nagrywki, na poniedziałek, na mojego Paladyna. Dlatego, dlatego tutaj wam wrzuciłem tego Tropiciela i już sobie ten weekend poświęcę typowo na nagrywanie i to, co nagrałem dzisiaj, co nagrałem wczoraj, a wszystko wrzuci, wrzucę na poniedziałek już w tym momencie, tak żeby to wszystko działało tak, jak powinno. W następnym tygodniu i jeszcze jednym tygodniu, czyli następne dwa tygodnie tak naprawdę mam wolne, w sensie mam urlop i to pozwoli mi na nagrywanie większej ilości materiałów, dzięki czemu te odcinki będą się pojawiać teraz no już tak faktycznie w, <laughs> powiedzmy z lepszym contentem tak naprawdę, bo będę, będę więcej expił, będę więcej siedział nad tym Margonem przez, te, przez ten jakiś czas. Spodziewajcie się, że wszelkie odcinki będą no wrzucone jakby z wszelkie, wszel-, wszystkie przyszłe odcinki będą jakby z dużym wyprzedzeniem nagrywane i one będą się pojawiać w sumie przez następne kilka tygodni, w momencie kiedy ja będę je wszystkie teraz nagrywał, dlatego może być dosyć taka, no może być delikatna rozbieżność, jeśli chodzi o zdarzenia i, i wydarzenia i sytuacje i tak dalej, dlatego weźcie to też pod uwagę, że w momencie najprawdopodobniej, kiedy wy będziecie od, od, oglądać odcinek, chyba teraz jest siódmy, czyli wy będziecie oglądać odcinek dziesiąty, ja najprawdopodobniej, ja najprawdopodobniej będę już dla was nagrywał piętnasty, czy coś w tym stylu, dlatego, mm, dlatego mała rozbieżność może się tutaj mm, uskutecznić, jednak myślę, że nie będzie to wam jakoś bardzo przeszkadzało. W sensie będzie to przeszkadzało w momencie, kiedy będziecie chcieli, żebym zrobił jakąś konkretną rzecz lub zmienił jakąś konkretną rzecz, a ja nie będę mógł, bo nie będę mógł się cofnąć w czasie, a na, na odcinki już będą nagrane, dlatego też Dlatego też możecie w sumie jedyne, jedyny tak naprawdę problem w tym nagrywaniu może, w tym nagrywaniu w sensie już na zapas może powstać w momencie, kiedy będziecie chcieli coś zaproponować, ale w innym przypadku myślę, że nie będzie problemu. A jeśli chodzi w ogóle o Gefion, słuchajcie, na Gefionie już raczej nie będę grał, w sensie wojownika już raczej też nie będę ruszał, tropiciela raczej też nie, tancerza raczej też nie będę ruszał, raczej cała moja gra będzie się skupiać teraz na jakby, na jakby tej nowej serii, w sensie na tej serii do setnego levela. Kiedy ją skończymy, pewnie zrobię sobie chwilową przerwę i potem ruszymy z kolejnym setnym levelem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. E, najprawdopodobniej, najprawdopodobniej jeszcze będzie się, znaczy inaczej, będę się starał dostać gdzieś na jakiś serwer prywatny w międzyczasie, w momencie, kiedy już zbiorę siły i tak dalej. E, postaram się, się właśnie dojść, znaczy dostać na jakiś prywatny serwer i najprawdopodobniej tam mm, ruszę z kolejną nową jakąś serią, ale jeszcze, jeszcze o tym nie wiem, bo to jest generalnie dostanie się na serwer prywatny nie jest prostą rzeczą. Znaczy można dostać się na serwer prywatny, na przykład można zagrać na Pandorze, czy na, uciekło mi z głowy, na Dycoś chyba, jakiś, jakiś prywatny serwer, gdzie ludzie mogą zaprosić tak od ręki, jednak na tych serwerach, czy to na Pandorze, czy na tym, o którym mówię, i tak jak mówiłem, nie, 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 nie przytoczę nazwy, bo zapomniałem, totalnie wyleciało mi z głowy. Na tych serwerach gra bardzo dużo ludzi, a chciałbym czegoś takiego uniknąć, w sensie mm, chciałbym pograć na serwerze prywatnym, na którym jest właśnie bardzo mało ludzi e, i ta ekipa jest dosyć taka zgrana, w sensie e, w której można by było normalnie pograć z tymi ludźmi, pogadać, raczej wejść sobie i zchilloutować. Właśnie co, jakiś serwer, który byłby idealny pod to, żeby zrobić jakiś tutaj, jakąś nową serię na, na, na Y T, w sensie na YouTube'a, tak żebym mógł sobie pobić jakieś elity, nie wiem, na kolosach postać z tymi ludźmi, czy, czy chociażby jakieś tam na spokojnie questy porobić, pobawić się tymi profesjami, zrobić buildy wszelkiego rodzaju i tak dalej, i tak dalej. Dlatego też nie interesują mnie jakby światy prywatne, które są nastawione pod P V P, bo P V P raczej mi nie, nie, nie przypada. Ja jestem raczej graczem P V E, e, dlatego, dlatego w momencie, kiedy jakiś serwer jest nastawiony na taką rozgrywkę, to mi to raczej, no raczej mi to nie pasuje, dlatego, dlatego znalezienie takiego serwera łatwe nie będzie. Niemniej jednak postaram się, postaram się, bo fajnie by było, kurczę, zrobić właśnie jakąś taką serię niezależną, taką poboczną, która by nie poświę-, znaczy, która by mi nie zabierała aż tyle tak naprawdę czasu, bo zrobienie na przykład tej, tej serii do setnego levela wydaje się proste, ale w ilości czasu, który mogę poświęcić na grę w Margonem, jest to strasznie trudne, w sensie ja nie jestem w stanie tak dużo grać. Nie mam tyle czasu tak naprawdę, dlatego staram się to tutaj wszystko jakoś bardziej uogólnić, całą tą serię, w sensie jakoś tak pograć więcej, w sensie zrobić wam te odcinki, znaczy inaczej, znaczy no widzicie, jak wygląda ten odcinek, raz ekspię, raz nie ekspię, Jak expię, to raczej niezbyt szybko, bo w sensie nie ma tego pro progresu takiego szybkiego, bo nie mam tyle czasu na grę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No ale o tym, nad tym będziemy się rozwodzić już w przyszłych odcinkach. Mm, a ten już czas powoli zakończyć. Tutaj prawie padłem tak swoją drogą. E, już zapomniałem, jak się gra tym tropicielem i na tym levelu. No, ale mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Widzimy się w poniedziałek w kolejnym już w, na Paladynie. Ja się z Wami żegnam. Pamiętajcie o ocenie, komentarzu, szerokości i do usłyszenia.